Cześć, cześć, Auryczny Tarot i aura tygodnia od dwudziestego do dwudziestego szóstego kwietnia dla wszystkich znaków zodiaku. Dziękuję pięknie za komentarze, za to, że się udzielacie, za to, że jesteście. To bardzo miłe, bardzo budujące, jak dajecie o sobie znać i pokazujecie, że jesteście. Wszystkich nowych widzów zapraszam do subskrypcji. To jest dla mnie również sygnał, że chcecie, aby dalej kontynuować czytania dla Was, aby ten kanał mógł się rozwijać. W tym tygodniu trochę inna formuła. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i będzie się również sprawdzać. Napiszcie w komentarzach, która z nich podoba Wam się bardziej, która z Wami mocniej rezonuje. Będę Wam bardzo wdzięczna. A tymczasem, nie zwlekając, zobaczmy, co u Was, bliźnięta, w tygodniu od dwudziestego do dwudziestego szóstego kwietnia. Jaki ten tydzień dla Was, drogie bliźnięta? Wyskoczyła, a więc zostawiamy. Jakie wyzwanie, jaka trudność i jaka rada dla Was na ten tydzień? Wyzwanie, jaka trudność. Drogie bliźnięta, ten tydzień w aspekcie ostrożności. Merkury w Pannie, a więc taka, taki tydzień trochę, który może od Was wymagać wykorzystania tych umiejętności, które posiadacie, specjalistycznej wiedzy. Też taka umiejętność, słuchajcie, w tym tygodniu może być znacząca, jeżeli chodzi o wyrażanie swoich myśli, tak w mowie, jak i piśmie, czyli taka płynność również z tym związana, aby móc powiedzieć to, co chcecie. To pewna metodyka Waszej pracy, to również takie myślenie y, związane z planowaniem, z umiejętnością wdrażania pewnych spraw i pewne przywrócenie również ładu i porządku, jeżeli chodzi o te sprawy, które Was w tym tygodniu mogą chcieć dotyczyć. A więc e, taka energia trochę hamująca, trochę też pokazująca, może się zatrzymaj, dwa razy pomyśl, czy, czy powinieneś z tym wystartować lub ruszyć. Zwłaszcza że tutaj w karcie tej, która jest pod spodem y, talii, pokazała się również karta śmierci, a więc pewnej transformacji, a więc może coś będzie wymagało od Was spojrzenia na pewien aspekt raz jeszcze, albo głębszej w tym tygodniu analizy lub też takiej może precyzji, jeżeli chodzi o poświęcenie się temu, co robicie. To może być również tydzień, który będzie Was kusił lub hmm, rozpraszał, mówiąc najprościej, a więc taka energia też może się wokół Was gdzieś gromadzić, może, może być Wam po prostu ciężko zebrać myśli, a żeby działać właśnie w tak konspektowy, jak to wspomniałam, sposób. To, co Wam się pokazuje w tym tygodniu, to mm, fajna energia tego, że pomimo, że możecie odczuwać w tym tygodniu pewne opory, mogą być to opory płynące z Was samych lub mogą być to opory, które będą spowodowane tym, co się dzieje na zewnątrz, chociażby tą dekoncentracją, aby coś wdrożyć, aby z czymś pójść dalej. Jeżeli to będzie od Was zależało, no to faktycznie możecie być trochę tacy na bakier, żeby się do czegoś bardziej przyłożyć, żeby wejść w jakąś taką korelację z innymi członkami zespołu, czy też osobami, które wokół Was mają coś do wykonania razem z Wami. A więc taka energia współpracy może być trochę przyblokowana. Ostatecznie pokazuje się to bardzo fajnie, pokazuje się, że jest sukces, że to się powinno wszystko udać, to co sobie zaplanujecie w tym tygodniu, ale tak jak mówię, coś wymaga jeszcze przemyślenia, coś wymaga od Was pewnej ostrożności, aby to się udało. Ale również to jest taka, słuchajcie, energia, która pokazuje się w tym tygodniu, że ktoś może chcieć uznać Waszą pracę, Wasz wkład, Wasz talent, mówiąc najprościej. Niektóre z, niektóre z bliźniąt mogą mieć styczność w tym tygodniu na przykład z jakąś panną, która gdzieś tutaj może mieć wpływ na to, jak Wam w czymś pójdzie, jak się pewne sprawy potoczą, a i również z pewnym może skorpionem, bo tutaj też takie energie mogą mieć duży na Was w tym tygodniu wpływ. Tak czy siak, słuchajcie. Tak, zwłaszcza, że ta panna tutaj się pokazuje w aspekcie te, tej ostrożności, a więc, więc w tym tygodniu może być tak, że to jakaś panna u Was będzie miała kluczowe w znaczenie, jeżeli chodzi o postęp pewnych, pewnych spraw, do tego, żeby się coś udało, do tego, żeby to poszło jakoś prężniej, szybciej lub po Waszej myśli, mówiąc inaczej. To, co jest wyzwaniem dla Was w tym tygodniu, to siła. Siła Waszych argumentów, siła Wasza, jeżeli chodzi o wytrwałość, o to, żeby czemuś sprostać, aby zajrzeć temu lwu w paszczę, aby dać radę, aby być silnym, aby czuć również ten power i pewność siebie, bo tutaj mówimy o tej sile również takiej psychicznej, która może Was determinować do działania bardziej prężnego albo może chcieć Was hamować. A więc tutaj na to zwróćcie uwagę, żeby się nie podłamywać, żeby nie tracić wiary w siebie, zwłaszcza że mogą w tym tygodniu jakieś emocje dla Was odgrywać duże, dużą rolę. To mogą być takie trochę, wiecie, aspekty jakby naciskane guziki, które mogą pokazywać, że nie bardzo się czuję pewnie, nie bardzo wiem, nie umiem może, nie daję rady. A tu chodzi o to, żeby na to tak nie patrzeć, żeby właśnie podejść do tego w sposób ostrożny, ale z pewną dużą wiarą w siebie i przede wszystkim emocjonalną dojrzałością, bo tutaj ta dojrzałość emocjonalna również mi się pokazuje, a więc niektóre bliźnięta powinny może zrozumieć pewną sekwencję w tym tygodniu działania w zespole lub oddziaływania na siebie, wpływów innych osób i tego, co w zasadzie prowadzi Was do sukcesu, co jest tym sukcesem, co jest tym sukcesem prywatnym, jak i zawodowym. Tutaj proszę dostosujcie do siebie tą sytuację, dlatego że, jak mówię, każdy ma inne aspekty w swoim otoczeniu. Jedni bardziej skupiają się wokół spraw tych domowych, inni nawet pracę łączą z domem, więc tutaj też to może być duży wpływ, że na przykład niektórym wyzwaniem ta siła będzie leżała po prostu w umiejętności pokonania tych trudności dnia codziennego, jeżeli chodzi o nadmiar impulsów, bodźców, które są wokół Was, tak? Aby się skupić, aby z czymś sobie poradzić, aby no właśnie się nie rozpraszać, to co było na początku powiedziane. Dla niektórych bliźniąt to może być też sprawa w tym tygodniu siły Waszych emocji, ale tak e, związanych z tym, co, jaką trzymacie urazę, jak i tego, w jaki sposób się rozwijacie emocjonalnie, na jaki level wchodzicie w tym tygodniu, co, na co otwieracie szerzej swoje serca.
jaką, jakie wyrabiacie w sobie te emocje, które pozwalają Wam czynić dobro i iść w tym dobrym, fajnym kierunku dla innych. A to, co jest radą dla Was w tym tygodniu, to to, żeby się nie zawieszać na sprawach, które nawet Wam się nie udadzą, tak? A więc tutaj przede wszystkim przezorność, uwaga i ostrożność w podejmowanych decyzjach, w podejmowanych działaniach, krokach, rozmowach, formie nawet, czy stylu prowadzenia tych rozmów. Braku trochę uporu, bo ja tutaj wyczuwam u niektórych trochę taką zaciętość w tym tygodniu i może to być spowodowane jakimś właśnie przemęczeniem albo jakąś taką za dużą emocjonalnością, czymś, co może chcieć Was rozpraszać, a pokazane jest Wam, słuchajcie, i radzone, aby się przetransformować, aby żeby spojrzeć na to w zupełnie inny sposób. Więc tutaj niektóre bliźnięta, uważajcie w tym tygodniu również na swoją cierpliwość i wytrzymałość, żeby się nie zniechęcać i żeby chcieć się przełamać do tego, co może inne, czasami innowacyjne, głębsze, a może trochę dla Was nieznane, jeżeli chodzi o ten, o pewne aspekty. Ale to, że nieznane, pamiętajcie, to nie znaczy, że to jest gorsze lub zagrażające Wam. A więc bądźcie ostrożni, ale nie bądźcie sceptyczni. Taka rada na ten tydzień. A więc tutaj taki tydzień, słuchajcie, dużej, mam wrażenie, wzajemności gdzieś. Tak mówię, jak w związkach, tak samo jak i w sprawach zawodowych, tych publicznych, takim, wiecie, może załatwianiu pewnych spraw, wdrażaniu, popychaniu czegoś do przodu. I dlatego ten tydzień może się tutaj też pokazywać w tym aspekcie trochę uwagi, ostrożności, żeby umieć się cenić, żeby umieć też pewne rzeczy oceniać takim logicznym spojrzeniem, ale dalekim od trzymania jakiejkolwiek urazy. Zobaczmy jeszcze, jaka karta dla Was, jeżeli chodzi o odpowiedź na pytania, więc poprosimy kartę. Zadajcie sobie pytanie w myślach. Pamiętajcie proszę, że czytanie jest ogólne, więc ono może nie musi z każdym rezonować. Karty tak lub nie, lub tak, ale pokazują odpowiedź na Wasze pytanie, które teraz każdy, proszę, zadajcie sobie w głowie jakieś pytanie, na które chcecie znaleźć odpowiedź. Ja postaram się wylosować najwłaściwszą odpowiedź. Jeżeli ona będzie z Wami rezonowała, napiszcie, dajcie znać. A więc pytanie od bliźniąt i odpowiedź dla Was. Bliźnięta. Odpowiedź dla Was brzmi tak, jesteś tego wart. A więc tutaj fajna energia tego docenienia mi się gdzieś tutaj wkrada. Mam wrażenie, że ten tydzień będzie chciał Was docenić, że może pokaże trochę inne oblicze tych, którzy są wokół Was. Poczujecie się tacy połechtani. Czego Wam oczywiście bardzo serdecznie życzę, podobnie jak pozytywnej i ochronnej aury tego tygodnia. Do zobaczenia za tydzień. Zapraszam, Raki.